Cześć, witam wszystkich. Akademia MARAT mówi po raz kolejny dzień dobry. Ja jestem Jacek, z nami jest Karol. Będziemy wspólnie rozmawiali dziś o połączeniach. Połączeniach właśnie jakich? Karol, jesteś przedstawicielem firmy AtlasCopco. Proszę, parę słów o sobie powiedz.
Witam wszystkich, jestem Karol, <clears throat> pracuję w AtlasCopco. Będziemy rozmawiać o połączeniach skręcanych. Ja zajmuję się narzędziami do połączeń skręcanych. Są to połączenia duże skręcane w przeciwieństwie do małych śrubek, więc mamy narzędzia, o których będziemy rozmawiać.
Właśnie. Naszym tematem przewodnim są dzisiaj narzędzia do połączeń śrubowych. Pozwól, że odczytam, bo troszkę enigmatycznie brzmią C T S C, Airbag, Subsea. Dużo kodów, dużo symboli, ale myślę, że pozwolisz nam na zrozumienie Twoich wyjaśnień tych, tych kodów. Na początek powiedz nam parę słów, jak wyglądała e, historia współpracy z Maratem.
Historia zaczęła się od współpracy Maratem, Maratu z firmą Tentec. Tentec jest prekursorem narzędzi do napinania na rynku przemysłowym. Od kilkudziesięciu lat już stosuje te rozwiązania. Atlas jako firma duża, przemysłowa zajmuje się również połączeniami skręcanymi. Jesteśmy producentem tych narzędzi, natomiast w naszej ofercie brakowało narzędzi do dużych połączeń skręcanych, właśnie typu napinacze.
To skąd one się wzięły w historii i w waszej ofercie?
I w dwa tysiące trzynastym roku Atlas kupił firmę Tentec, renomowaną, która jest tak naprawdę od samego początku z tymi systemami. Przejęliśmy tą firmę i oferujemy, rozwijamy te produkty i możemy je jakby uzupełnić naszą bogatą ofertę o produkty typu napinacze.
Karol, sporo sprzętów jest przed nami poukładanych. Powiedz nam w takim układzie, do czego służą napinacze hydrauliczne?
Napinacze, jak sama nazwa mówi, służą do napinania, w tym przypadku do napinania śrub. Mamy dwie metody na połączenia skręcane. Albo używamy kluczy i kręcimy nakrętką, albo właśnie używamy napinaczy i napinamy tą śrubę. Śruba działa jak sprężyna w granicy swojej plastyczności, więc możemy ją rozciągać, naładować do niej siły i w tym pomoże nam napinacz. Jest to bardzo prosta metoda, bardzo dokładna.
Czy napinacze mają swoje odmiany, rodzaje?
To jest to, co czytałeś wcześniej. Ja tu przywiozłem kilka modelów, żeby pokazać. <clears throat> Najprostszym takim podstawowym napinaczem przemysłowym jest napinacz typu C T S T. To jest od...
Czy to jest pierwszy kod, który wymieniłem?
Tak, jest, jest to napinacz niezmieniony na rynku w swojej formie prawie od kilkudziesięciu lat. Zasada działania wszystkich napinaczy jest podobna, natomiast są różne rodzaje. Jest to napinacz Subsea do połączeń podwodnych, jest to napinacz nierdzewny, mamy napinacz airbag, czyli rozbudowana wersja napinacza C T S T z poduszką powietrzną, która nam przyspiesza naszą pracę i e, ułatwia tak naprawdę. Plus napinacz W T B, Wind Turbine, do turbin wiatrowych.
i napinacz typu nakrętka hydrauliczna. Nakrętka zastępuje nam zwykłą nakrętkę, natomiast pozostaje formą siłownika napinacza.
Bardzo szeroka oferta produktów jest przed nami rzeczywiście, a jakie unikalne cechy, funkcje, funkcjonalności posiadają napinacze hydrauliczne?
Każdy jeden posiada jakąś swoją unikalną cechę. <clears throat> Posiadają też cechy wspólne. Napinacze można łączyć szeregowo. Pracujemy bardzo szybko, czy to będą nakrętki, czy to będą napinacze. Dla przykładu napinacz do turbin wiatrowych posiada rdzeń, który ma specjalną funkcję bezpiecznego zerwania pod koniec swojego cyklu życia. Więc tutaj przede wszystkim stawiamy na bezpieczeństwo operatora. Napinacz airbag będzie nam przyspieszał pracę, ponieważ cofa nam siłownik na poduszce powietrznej. Unikamy tutaj sprężyn. Poduszka powietrzna to jest rozwiązanie opatentowane przez Atlas, jedyne takie rozwiązanie na rynku. Zamiast sprężeń używamy sprężonego powietrza. Więc jeżeli coś nam się stanie, nawet braknie nam, coś się popsuje, możemy go ręcznie wrócić z powrotem i dalej pracować. Rozwiązanie do prac podwodnych, dzielona nakrętka, też bardzo przydatne, unikalne. Jeżeli mamy długie śruby, ułatwia nam nurkowi zadanie.
Wiele unikalnych cech, nawet patentów, jak wspominałeś. Powiem tak, to chyba również szereg korzyści, które klienci mogą czerpać z zastosowania waszych, waszych produktów.
Tak, klient oszczędza czas tak naprawdę. Ma do wyboru, dopasowując sobie idealne rozwiązanie.
To jest, to jest duża wartość dzisiaj.
Duża wartość, nasza, naszą kolejną wartością jest to, że wykonujemy indywidualne narzędzia pod zamówienie. To są produkty standardowe, które widzisz, natomiast sześćdziesiąt procent naszej produkcji jest to niestandard. Mamy własną fabrykę w Anglii i indywidualnie opracowujemy napinacze pod dany projekt.
Jak klient może zapoznać się, ewentualnie przetestować tego typu rozwiązania?
Pośrednio przez Was przyjeżdżamy z Maratem, przyjeżdżamy z napinaczami, pokazujemy, testujemy na danym przykładzie, jak to funkcjonuje. Mamy duże demo stoki, możemy tych narzędzi dużo przywieźć, pokazać z różnymi pompami. Mamy pompy do dyspozycji też tutaj pneumatyczne, elektryczne, ręczne. Przyjeżdżamy, testujemy, klient sobie wybiera wtedy, co mu najlepiej pasuje, zobaczy, jak to wszystko działa na żywo.
Czyli wystarczy, że klient po prostu zwróci się do nas, ustalimy dobry, dobry termin, zarezerwujemy sobie czas i naprawdę wiele dobrych informacji będzie można wymienić. Jak na, na bazie tego, co tu widzimy, AtlasCopco widzi się na rynku? Czy planujecie rozwój produktu, który jest przed nami?
Tak, AtlasCopco w większości swoich rozwiązań stosuje narzędzia na liniach produkcyjnych, więc ta technologia jest bardzo zaawansowana. Te są narzędzia bardzo proste, brakuje tutaj digitalizacji, brakuje podstawowej kontroli wyeliminowania błędu operatora, <clears throat> czyli na przykład żebyśmy wiedzieli, czy ta śruba została rozciągnięta, czy nakrętka została skontrowana.
żeby sobie zapisać te dane. I w tym kierunku zmierza AtlasCopco, czyli do tych prostych urządzeń dodajemy inteligencję, która pozwoli nam kontrolować proces oraz go zapisywać.
Czekamy na te nowości, bo one bardzo interesująco, bardzo ciekawie brzmią, nawet w kontekście kolejnych korzyści, które klient może osiągnąć. Czy y, współpraca z Wami to tylko dystrybucja i prezentacja tego typu rozwiązań, czy inne formy również uwzględniacie?
Mamy od niedawna jeszcze jedną formę, to jest wynajem tych napinaczy, czyli takie napinacze można sobie wynająć do pracy, jeżeli nie mamy danego rodzaju, czy, czy po prostu potrzebujemy na chwilę, na dłużej nam się nie opłaca. Jest forma właśnie wypożyczenia, wypożyczalnia, także zachęcamy gorąco do korzystania z takiej formy.
Wydaje się to być doskonałą propozycją w kontekście y, korzyści finansowych, optymalizacja budżetów, optymalizacji budżetów finansowych y, firm i punktów usługowych. Myślę, że należałoby też wspomnieć o serwisie, prawda? Bo serwis jest dzisiaj taką podstawową działalnością, którą klient zakłada, że jest. Więc my potwierdzamy jak najbardziej, prawda? Serwis jest realizowany przez Was, poprzez naszą społeczność.
Jest, mamy serwis w Polsce, więc jest to bardzo proste dla klienta, nie musi tego wysyłać za granicę sprzętu. Narzędzia są proste, aczkolwiek wymagają w razie co obsługi, w razie co wymagają przejrzenia, kalibracji, wymiany części. To wszystko oferujemy w Polsce.
Karol, bardzo dziękuję za interesującą prezentację zagadnienia rozwiązań napinaczy hydraulicznych. Osiągnięcie rozwiązań napinaczy hydraulicznych jest w zasięgu Waszej ręki. Zapraszamy do nas, do Maratu, jesteśmy gotowi do, do rozmów, do kontaktów. Jak Karol powiedział, odwiedzimy Was na pewno. Karol, bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci.
Dziękuję Wam. Zapraszam, obserwujcie nas w mediach.